Thank you for coming home. Sorry that the chairs are all warm. I left them here, I could have sworn. These are my salad days, slowly being eaten away. Just another play for today. Oh, but I'm proud of you, but I'm proud of you. Nothing left to make me feel small. Luck has left me standing so tall.
Głodno, chłodno i daleko do domu. Zgodnie z tym przysłowiem się teraz czuję. Jestem na północy wyspy. Domek, w którym chcę pomieszkać, jest w samym sercu Honolulu. Daleko. Kończy się dzień. Jak zwykle na Oahu, obfitujący w niezwykłe wydarzenia. Zbliżam się do latarni cudów. Tu zawsze coś się dzieje. Czego trąbisz, ofermo? Ech, ci kierowcy niedzielni. Dziwne. Jakoś pusto dzisiaj. Ciekawe dlaczego.
Witam. Może by czas na małą lampkę wina.
Witam, lampka wina, czemu nie? Jadę do Honolulu, właśnie minęłam latarnię cudów. Po drodze koło marketu jest przytulna knajpka nad oceanem. Może tutaj.
Też jadę w kierunku miasta. Właśnie chyba ją mijam. Zaraz zawrócę i poczekam.
Postaram się jak najszybciej dojechać. Propozycja akurat. Zbliża się wieczór. Jestem trochę zmęczona, może to mnie rozrusza. Ale kawał roboty odwaliłam. Jak to się mówi? Hehe. Zbliżam się do fajnej hopki. Hop, wysoko w górę, ale jakie czeka mnie lądowanie. Uff. Udało się. Nie zahaczyłam. Dobrze się jeździ tym Maserati. Ma niezłe przyspieszenie i szybkość. Zapada zmierzch. To już tutaj. Dobrze, że po drodze. O, znajomy. Cześć kineskopę. I tak nie słyszy. Kawiarenka na świeżym powietrzu. Nad brzegiem oceanu. Fajowo.
Zmierzcha. Długi dzień. Ale trochę spraw pozałatwiałem. Chyba już zadomowiłem się na wyspie. Może nie wszystkie miejsca znam. Ale niedługo trafię w te nieznane zakątki. Już jest nasza dama. Ładne auto, chyba Maserati. Kolor pasuje do niego. Ma dobre parametry. Dobrze się prowadzi. Witam, chyba wiatr przegoniłaś tym autem.
Witam. Ba. Nie tylko wiatr. Ech. Przytulna ta kawiarenka. Mimo bliskości autostrady.
Rzeczywiście, dobrze wybrałaś.
Co u ciebie? Jak w pracy?
Parę nowych samochodów kupiłem oraz dwa nowe domy. Praca wprawdzie na telefon, ale dobrze płatna.
Więc jesteś z niej zadowolony.
Oczywiście, że tak. Zapraszam na małe co nieco.
Było bardzo miło. Dziękuję. Przydało mi się to, co nieco.
Mnie też. Spotkanie w miłym towarzystwie, chwile odprężenia, przydają się w życiu. Dziękuję, że poświęciłaś dla mnie trochę czasu.
Ach. Miłe chwile szybko niestety się kończą. Trzeba jechać. Miłego wieczoru.
Nawzajem. No cóż. Chyba trzeba wracać do domu. Miło było, ale się skończyło. Ach te kobiety. Gaz do dechy i już jej nie ma.
Witam Państwa. Trwa sezon wakacyjny. Jeżdżąc po drogach Oahu, obserwując ruch pojazdów, trafiłam na mały drift mojego przyjaciela, Joymana. W swojej potężnej maszynie, Dodge Charger Super Bee, jakże lekko ślizgał się po zakrętach. Ech. Co za potęga mocy tkwi w tym samochodzie. Wkrótce dołączył następny mistrz driftu, Mazur.
I tak dwóch mistrzów, na dwóch potężnych maszynach, driftowało po drogach wyspy. Szkoda, że zabrakło jeszcze jednego, Transama. Skoro mamy sezon ogórkowy, popatrzmy, co się przytrafiło niektórym kierowcom. Te auto wpadło w słynną dziurę, przy latarni cudów. Kierowca może zdąży dotrzeć do plaży przed końcem sezonu ujeżdżania deski na falach oceanu. To auto, kierowane przez superkierowcę, także szybko nie dojedzie do miejsca przeznaczenia, choć to jedno z najszybszych aut na wyspie. Tor Oahu, przy lotnisku międzynarodowym, cieszy się dużą popularnością wśród graczy. Może ta niewidzialna barierka przy wjeździe przyczyni się do zainteresowania także łowców duchów. A być może i ufologów, którzy wysnują niesamowitą historię powstania zjawiska nadprzyrodzonego. Temu pechowemu kierowcy przytrafiła się zapewne zemsta ducha tunelu podgórskiego. Podobno w tym tunelu zdarzają się, od czasu do czasu, zaskakujące zdarzenia. Ach, te kochane barierki. Ten nieszczęśliwiec też miał pecha. Podobno ten domek przyciągnął go do siebie, jak parkował w pobliżu. Jak widać, nie chce za skarby świata wypuścić naszego kierowcy. No cóż, bez komentarza. Życzę Państwu miłego popołudnia. Opracowanie i komentarz. Ono one.
Always believe in your soul. You got the power to know you're indestructible. Always believe in you are gold. I'm glad that you're bound to return. Something I could have learned. You're indestructible. Always believe in.